Jak Czerwony Kapturek zresocjalizowała wilka, czyli jak naprawiła mu serce i uratowała. Autor Grzegorz Stręk. Wstała wcześnie rano, umyła się i ładnie ubrała. Zjadła śniadanie i wypiła kawę zbożową z mlekiem.
Mamo, czy w plecaku jest wszystko, co mam zabrać dla babci?
Tak, tak, tak. Tego prowiantu wystarczy babci na kilka dni, aż wróci dziadek. W bocznej kieszeni są lekarstwa. Uważaj na całą zawartość. A przede wszystkim uważaj na wilka. Jest bardzo przebiegły. Ma wszystkie najgorsze cechy, które posiadają ludzie. Wiesz, co to znaczy być fałszywym?
Wtedy, gdy ktoś udaje uprzejmego, a w zamiarze chce mnie skrzywdzić.
Ha. Wilk jest bardzo silny i ma naprawdę krwiożercze instynkty. Ten nic po nich hultaj żeruje na naiwności społeczeństwa. A w ogóle to trzeba coś z nim zrobić. Ach, jutro pójdę porozmawiać z burmistrzem. Ten ciemny charakter, ten gagatek to przecież zakała i wstyd na całą okolicę.
Mamo, dlaczego jednym łatwiej przychodzi być dobrym i przed zrobieniem czegoś złego mają wątpliwości? Niektórzy z kolei z taką lekkością myślą o własnej korzyści i zachowują się, jakby nie wiedzieli, że kłamstwo i zło niweczy to, co szlachetne.
Cieszę się, dziecko, że zadajesz takie pytania, bo to oznacza, że potrafisz myśleć, a myślenie upiększa. Porozmawiamy, jak wrócisz, a teraz już czas. Babcia czeka. I proszę, bądź ostrożna.
Wychodząc z domu, dała mamie buziaka i zabrała ze sobą plecak pełen pysznego jedzenia i picia. Dziewczynka z czerwonym kapturkiem na głowie o imieniu Ania przeżyje w tej bajce cudowne przygody. Nauczymy się od Czerwonego Kapturka, dlaczego warto być dobrym i jak rozmawiać w trudnej sytuacji z kimś silniejszym i agresywnym. Ale wróćmy do sytuacji, w której dziewczynka jedzie autobusem. Nie rozmawiajmy, odłóżmy wszystko na bok i skupmy się, wysilając wyobraźnię, abyśmy mogli wejść do krainy baśni, o której wam opowiem.
W autobusie Ania siedziała obok pani, która jechała na targ i miała ze sobą 5 koszyków pełnych różnych ciekawych rzeczy i nie tylko. W pierwszym koszyku było 5 małych kociąt, które wychylały z ciekawością głowy. Jeden, ten najbardziej ciekawski, wyskoczył i wtulił się u czerwonego kapturka na kolanach. W drugim koszyku były warzywa, okrągłe ziemniaki i seler o stożkowym kształcie, biała pietruszka i czerwona marchewka, obie o zielonych czuprynach. Był tam też długi por, a także książęca para, która w ostatnich wyborach, w których brały udział wszystkie warzywa, została wybrana królową i królem balu. To pani Cebula i pan Czosnek. W trzecim koszyku dynia zajmowała całe miejsce, także szczypiorek z koperkiem ledwie mogli oddychać, przyciskani przez ogromny brzuch i tyłek pani dyni. Czwarty koszyk był pełen jajek, a w piątym siedziała gąska, która psociła kociakowi siedzącemu na kolanach Ani i koniecznie chciała dziobem odwiązać różową kokardkę, którą czerwony kapturek miała zawiązaną we włosach. Dziewczynka rozmawiała z gospodynią na różne tematy, lecz cały czas zastanawiała się, jak jedna osoba poradzi sobie z 5 koszykami pełnymi towaru, który trzeba zanieść na targ i rozłożyć na straganie. Gdy Ania o to spytała, okazało się, że odpowiedź jest bardzo prosta. Z tyłu autobusu siedział mąż pani gospodyni, który rozmawiał ze swoim kolegą o interesach, bowiem chciał kupić konia do pracy w polu. Zbliżał się przystanek Laskowo, na którym nasza bohaterka wysiadła, pomachała sympatycznej pani na pożegnanie i ruszyła w swoją drogę, myśląc:
Tak bardzo byłam ciekawa, jak jedna osoba poradzi sobie z 5 koszykami, a tu proszę, warto było zapytać, bo odpowiedź okazała się taka prosta.
Za niewielkim zagajnikiem czerwony kapturek przechodziła przez wzgórze, skąd było widać kwitnące łąki, młyny mielące ziarno i stodoły, które zaczęto wypełniać zbożem.